Witam ponownie. Czego potrzebujemy po długiej, przygnębiającej grze Terrana na Protossa? Krótkiego, szybkiego mirrorka Terran. KoYa kontra Bozo Eltidan. Lieutenant Dan. O, działa! Ale dziwne. Ale śmieszne. Nie umiem tego obsługiwać. Gdzie jest? A, nie, nie podoba mi się to. Absolutnie mi się to nie podoba. O nie, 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 nie. To wygląda, jakbyśmy się cofnęli kilkadziesiąt lat wstecz. Nie, zmieniamy to. Jezu, escape nie działa. To też nie działa. To działa. Dobra. Zmieniamy to. To nie będzie ten. Gdzie on był? Tutaj. Nie, to jest złe. Spróbujemy sobie ten. A, dobra. Przeżyjmy. To tylko 6 minut. Nie mówiłem tego. Dobra. KoYa czerwony. Czerwony KoYa. Czemu mapa jest z tej strony? Kontra niebieski Lieutenant Dan z ładną gwiazdką. Ale ma brzydką klaunią twarz tutaj na górze. Nie, coś jest nie tak. Coś jest bardzo nie tak. Nie, to szybko załatwimy. Oj, bardzo, bardzo, bardzo niefajne. Trochę się przestraszyłem, bo zapomniałem, że zmieniałem w poprzednim odcinku. No, dobra, czego się nie robi dla nagrywania rzeczy. Coś ciekawego powstaje, dwa gazy z tej strony. Z tej strony bardzo wolny gaz. Ale jest ekspansja za to. Tutaj mamy faktory. Uuu, do you like Reapers? No chyba. Myślicie, że lubi? Chyba nie lubi, robi Marinesów. A tu już Reapers leci. I stoi. Dobra. Ojojoj. Nie ma. No, czterech Marinesów. Polatali sobie troszkę. No ale go odgoniło, odgoniło. Tak tego nie zrobimy, stary. Potrzebujesz czegoś więcej. A to coś więcej to dwóch Marinesów.
Oh yeah. Factory, do Factory Tech Lab, ale to się może zamieniać. Starport też tu jest. Tutaj też jest Starport, tu też jest Factory, powstaje ten oto tu czołg. Ten oto tam czołg jedzie na dół. Zanim dojedzie, to nasz drugi gracz może coś zrobić, żeby się obronić. A nie robi nic. Siedzi na minerałach. O, dobra, zaczął się budować czołg. Ta druga baza. Trochę kiepski ten dochód z tej drugiej bazy. Jakbym miał przychód, to bym mógł porównać, ale nie mam, bo zmieniłem to, więc nieważne. Oj, oj, KoYa go chyba nie pilnuje. No nie. Nie pilnował go. Ale już posiłki jadą. Ale już stoją. Tutaj sobie lecą, tak? Już całkiem zwarta bojowa siła. Tu jest czołg. Ojojoj, to się może dla niego źle skończyć. Ojojoj, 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 ojoj. To się dla niego źle skończyło. No nieźle. No już jedzie następny czołg i następny wiking. I następni marinsi. Tutaj powstał też następny czołg, też następny wiking. I podejrzewam, że też następni marinsi, albo nie. Masz jakieś baraki? Nie masz. Tutaj zabijają supply depota. Tutaj czołg dalej stoi. Uuu, to będzie snajpowanie wrogiego czołgu. Bach. Coś z tym zrobisz? Nie, nie zrobisz. To chyba dwa wikingi się zabiły i przyleciał trzeci. O, ale tu już drugi czołg snajpuje pierwszego. I się tak nawzajem pojedynkują. Oj, to nie była dobra wymiana dla niebieskiego. No, niebieski, ruszaj się. Nie, czerwony strzela do supplya. Nie lubi tego supplya. No, wiking naprawiony. Tutaj wiking ląduje dla bezpieczeństwa. No i niebieski ma przewagę wzrostu. Ale czerwony atakuje. Zabija czołg, zabija SCV. Zabija więcej SCV. SCV zabijają czołg, ale nie do końca, bo same giną wcześniej. Ten muł bardzo ciekawie zrzucony. Baza musi uciekać. No i ten niebieściutki troszeczkę na straconej pozycji.
Może czerwony nawet się pokusi o ekspansję. Ma dużo minerałów i bardzo duży nadmiar SCV tutaj. A po prostu wjechał niebieskiemu do bazy i powiedział mu: nie, ty nie wydobywasz więcej tych niebieskich. I koniec. I koniec. No, Lieutenant Dan mówi nawet, że to była, że albo to było dobre, albo to była gra. Jedno z tych. Na pewno nie była to dobra gra. I ja się z nim troszeczkę zgadzam. No ale cóż. Cóż, tak to wygląda, jak się... Nie mogę włączyć menu. Tak to wygląda, jak się jest Terranem. A teraz dziękuję wszystkim. To znaczy, jak się ma mirror Terran. O. A teraz dziękuję za uwagę wszystkim. I ja sobie przechodzę do trzeciej gry. A wy ją zobaczycie, podejrzewam, że jutro. Także pa pa.